Ocean ładny, tylko te topielce takie niepotrzebne. <laughs> Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii SnapCraft. Moi kochani, siedemdziesiąty dziewiąty odcinek, chyba już zgodnie, można to tak nazwać, tradycją. Myślę, będę mógł wam w kolejnym odcinku udostępnić save, ale oczywiście niech tradycji stanie się zadość. Pod tym odcinkiem powinna znaleźć się taka już szokująca ilość łapek w górę, żebym wam faktycznie udostępnił ten save w kolejnym odcinku. Dajmy na to, hmm, no jest to siedemdziesiąty dziewiąty, prawie osiemdziesiąty odcinek. Hmm, dajmy na to półtora tysiąca łapek w górę. Jeżeli uda wam się tyle dobić, no to oczywiście w kolejnym odcinku otrzymacie save. Save oczywiście po kolejnym odcinku, bo to, co dzisiaj zrobimy, czy też nie zrobimy, albo co zrobimy w kolejnym odcinku, no to już będzie oczywiście na tym zapisie. Będziecie mieli tę wyspę, którą, o, jak widzicie, oświetliłem już do końca. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem nieźle. Jest to niezbyt oryginalne względem oryginalnego projektu yy, Wojuska, który zaprojektował faktycznie taki sposób oświetlenia, ale to było dużo rzadsze. To naprawdę bardzo gęsto i szeroko, jak widzicie, oświetliłem i dałem tutaj te takie liście, te drogie liści. Ale moim zdaniem mm, wygląda to znacznie lepiej, bo tak ostatnio sobie porównywałem oryginalny projekt i to i faktycznie, kurczę, jest tego dużo więcej i wygląda to naprawdę lepiej. Chociaż początkowo się bałem, że będzie to zbyt gęsto i ogólnie nie będzie to wyglądało zbyt fajnie, ale tak koniec końców patrzę, wygląda całkiem nieźle. Jeszcze muszę się zająć troszeczkę tutaj stalaktytami. Coś będę kombinował pewnie na copy save'a sobie będę projektował na Creative, a potem już uczciwie sobie <laughs> normalnie na survivalu to przeniosę. Oj, była męczarnia ludziska z tutaj budowaniem tego. Poszły mi ogromne ilości dirta, bo się dirtem podsadzałem, ponieważ rusztowanie miała, jak pewnie wiecie, około czterech, pięć, nie, czterech było oryginalnie, chyba sześciu, już siódma kratka rusztowania na bok leci w dół. Jest to strasznie niepraktyczne pod tym względem, więc musiałem korzystać z dirta. Ale poświęciłem jakieś trzy cztery godziny na wyłożenie całości. Ta myszka sama mi idzie, ja teraz w ogóle nie trzymam myszki, dziwne. <laughs> Nieważne. Yy, tutaj sobie radziłem ogólnie za pomocą dirta i po troszku, po około czterech, może nawet i pięciu godzinach całość udało mi się tutaj wyłożyć. Znaczy oczywiście w ten czas idzie i zbieranie surowca, bo kilka razy musiałem latać dżungli, do dżungli zbierać Yy, liście, musiałem zbierać dirt, bo dwa razy mi się skończył. Uwierzcie mi, że całe moje zapasy dirta poszły na wyłożenie góry, no i oczywiście na mm, robienie podsadzek. To jest właśnie wszystko, cały dirt, który mi został. Dodatkowo myślałem jeszcze nad dodaniem yy, lian. Początkowo chciałem zrezygnować z lian, bo jak pewnie wiecie, one dorosną mi tutaj do samego dołu, a ja nie chcę mieć w ogóle kontaktu mojej wyspy z powierzchnią tutaj normalnego świata, ale ponownie Wojusek bodajże, albo I for Ken, kurczę, teraz już nie jestem pewien kto, ale napisał, żebym pod lianami dał nici, wtedy liany nie będą rosły w dół i to jest naprawdę bardzo dobry pomysł i z tego prawdopodobnie skorzystam. Kurczę, aż mi wstyd i głupio, że nie pamiętam dokładnie kto to napisał. Wiem, że jedna z tych dwóch osób. Chyba Wojusek, ale stuprocentowej właśnie pewności nie mam. Mam nadzieję, że się za to nie gniewacie. Dobrze, co jeszcze, moi kochani, co jeszcze? Dzisiaj chciałbym po ponad tygodniu od opublikowania odcinka, w którym zapowiedziałem ten konkurs na zamek, wybrać, no wybrać już ten zamek. Co ten żółwik tu robi? Hej, mały, cześć. <laughs> Kurczę, wpadł mi do łódki. Śmieszne. <laughs> To w ogóle widzieliście pewnie jajka żółwie sobie wykluwam, żeby mieć te cząsteczki. Ale dobra, wracając. Dobry tydzień temu wrzuciłem wam odcinek, w którym zapowiedziałem konkurs na zamek. Mam nadzieję, że wszystkie osoby, które miały mi wysłać pracę, już to zrobiły. Jeżeli nie, no to bardzo, bardzo was przepraszam. Jeżeli macie projekt, no to możecie jeszcze mi go wysłać na e-maila, ja na przykład w kolejnym odcinku go zaprezentuję. Mimo wszystko dostałem grubo ponad dwadzieścia pięć prac, chyba, no grubo ponad dwadzieścia prac na pewno, z naprawdę ciekawymi projektami. I uwaga, tak jak w, przy Wyspie Latającej nie miałem problemu z wybraniem zwycięzcy, tak tutaj mam już mały problem. Mam dwóch faworytów i chciałbym was poprosić oczywiście o wskazanie według was, który zamek powinien zostać wybudowany. Za chwilę oczywiście przejdziemy do screenów zamków, wszystkie jakie dostałem, przynajmniej większość, o ile się zakwalifikowały do tego konkursu. Są one oczywiście u mnie zapisane, te screeny na pulpicie, za chwilę wszystkie wam pokażę i je omówimy pokrótce. No i na koniec zostawiłem dwie prace, które moim zdaniem obie zasługują na wygraną. Wszystko oczywiście wam opowiem, pokażę, jak już będziecie to oglądać i dodam jeszcze, że wszystkie prace idą chronologicznie, tak jak dostawałem, oprócz tych dwóch, które no, no nie wiem, którą mam wybrać. Mam nadzieję, że mi pomożecie. W prawym górnym rogu będzie ankieta, ale jeszcze nie zaznaczajcie głosu, poczekajcie, aż zobaczycie yy, obie prace i mi, mam nadzieję, jakoś fajnie podpowiecie. Generalnie też oświetliłem sobie górę, bo strasznie dużo mobów mi się tu spawnowało. Póki co jestem tutaj bezpieczny, no jedynie fantomy mogą mnie tutaj zabić, ale generalnie jest fajnie oświetlone. Wygląda to nawet ciekawie i nie ma miejsca, na którym, w którym na tej wyspie mogłoby mi się cokolwiek zespawnować, więc fajnie. Oczywiście te pochodnie są tymczasowe, za jakiś czas się ich pozbędę i zrobię tutaj porządne, ładne oświetlenie. Dobrze, moi kochani, zapraszam was wszystkich do tego, do przeglądu wszystkich prac, jakie zostały mi nadesłane.
Pierwszą pracę nadesłał mi Paweł Szczepaniak. Dodał on oczywiście, że ten zamek nie był budowany specjalnie dla mnie, tylko na konkurs u innego youtubera, ale pomyślał, że może wysłać tę pracę również do mnie. Oczywiście nie jest to żaden problem, aczkolwiek nie jest to praca, którą chciałbym widzieć u siebie na wyspie. Druga praca należy do Błażeja Dąbrowskiego i powiem szczerze, troszeczkę się zaśmiałem, kiedy ją zobaczyłem, ponieważ jest to tak jakby uboższa wersja moich brzydkich murów w bazie tymczasowej. Dosłownie jest to niemalże to samo, tylko pozbawione detali. Identyczne wymiary wieży, bardzo podobny mur, nawet identyczna brama. mister Pawro wybudował dla mnie taki oto mały zameczek. Jest on z pewnością za mały na moje potrzeby, aczkolwiek wygląda bardzo przyzwoicie. I for Ken wybudował dla mnie taki oto zamek. Wygląda on naprawdę świetnie. Jest on, co ciekawe, bardzo niestandardowy, ponieważ nie ma dookoła murów mieszkalnych, jedynie są w dwóch ścianach. Dwie kolejne ściany to są mury obronne. Dodatkowo jedna wysoka wieża, na której górze jest coś jakby kopuła, dopełnia całości. Naprawdę podoba mi się bardzo ta praca i powiem szczerze, przez długi czas była moim faworytem. Kiedy pierwszy raz ją zobaczyłem, wiedziałem, że I for Ken czuje temat, czuje, o co mi chodzi, dlatego też powiedziałem, że jeżeli będzie miał chwilę, może spróbować wybudować jeszcze coś, być może uda mu się to lepiej. I powiem wam szczerze, udało mu się, ale o tym później. Hexit Rally wybudował bardzo prosty zamek z dużymi murami i kopułą szklaną na środku. Powiem szczerze, nie wygląda to tragicznie, ale z drugiej strony nie widziałbym takiego zamku na mojej wyspie. Lord Janusz wybudował dla mnie bardzo prosty, to może nawet i nie jest zamek, a cztery mury połączone mostami. Small World wybudował również proste mury z prostymi wieżami, chociaż mimo wszystko nie wygląda to tragicznie, to też nie jest to. Dominik Mierzwa wybudował bardzo ciekawy projekt zamku. Przede wszystkim widać tutaj dużą ilość szkła. Powiem też szczerze, bardzo kojarzy mi się to z moim pałacykiem, który miałem wybudowany na latającej wyspie w mojej serii, starej serii Let's Build. Co ciekawe, rzuca tutaj się w oczy róg, a właściwie dwa rogi, w których mamy jakby strefy klimatyczne. W jednej mamy zimę, w drugiej pustynię i sawannę. Prosty zamek wybudowany z endbricków. Również wieżyczki przypominają mi te, które mam w swojej bazie tymczasowej, tylko z dodatkiem dachu.
Piotr Rzążewski naprawdę wybudował przyjemny zameczek. Właściwie to jest wieżyczka i właśnie ze względu na to, że jest to niewielkich rozmiarów, już na wstępie musiało odpaść. Magma wybudował już nie zamek, a pałac. Widać, że jest on nieskończony na tym screenie, niemniej jednak, no niestety to też nie byłoby to, co chciałbym widzieć na swojej wyspie. Zbyt duże i kompletnie nie ten klimat. Gra I G G już dużo bardziej wiedział, o co mi chodziło. Faktycznie jest dworek widoczny za murami. Mury też są spore, chociaż te wieżyczki mogły wyglądać dużo lepiej. Praca wybudowana już jakiś czas temu, nadesłana do mnie przez Cripsona i mister Coola. Naprawdę wygląda to <laughs> majestatycznie, chociaż na pewno nie byłoby to idealne na moją wyspę. Niemniej jednak trzeba to przyznać, jest piękne. Piotr Q wybudował dla mnie dosyć nowoczesny zamek ze szklanymi kopułami i ładnymi ogrodami na środku. Same mury również wyglądają bardzo ciekawie. Gorzej wybudował mury z dosyć prostymi kwadratowymi wieżyczkami i oszklonym dziedzińcem na środku. Tito Pol też włożył tutaj dużo pracy. Widać, że zamek jest bardziej modernistyczny, ponieważ został użyty tutaj kwarc i kolorowe szkło, przynajmniej to takie sprawia wrażenie. Ogród na środku podzielony na cztery części, a na środku mamy fontannę. Marynaty kropka p l wysłał naprawdę oryginalnie wyglądający zameczek. Powiem szczerze, robi robotę, wygląda bardzo ciekawie właśnie przez swoją oryginalność. Olek Jasionek podesłał dla mnie taki bardzo ciekawie wyglądający zameczek. Nie powiem, to już jest coś, o co faktycznie mi chodziło. Mury wydają się być cienkie, ale to nie w nich miałbym mieszkać, a w tej widocznej części mieszkalnej z dachem. Sam ogród również bardzo klimatyczny. Druga praca od Pawła Szczepaniaka i ta faktycznie wygląda już bardzo ciekawie. Na szczególną pochwałę zasługują posągi widoczne na końcu muru, kopuła oraz cała część mieszkalna. Ogólnie całokształtowo wygląda to bardzo przyzwoicie. Przejdźmy do drugiej pracy i four Kena. I to jest właśnie zamek, który przez bardzo długi czas był uważany przeze mnie za ten, który wybuduję. I powiem wam szczerze, wygląda on naprawdę ciekawie. Bardzo fajna część mieszkalna, piękne mury, idealnie zagospodarowana część pod murami jako pracownia, a śliczne ogrody dopełniają całości. Jest to oczywiście jeden z dwóch moich faworytów.
I przechodzimy do mojego drugiego faworyta. Został stworzony przez Ferbka, który jak sam przyznaje inspirował się stylem, który reprezentował i four Ken, ponieważ zauważył, że ten mi się bardzo podoba. I w istocie tak było, i four Ken stworzył dla mnie coś niemalże idealnego. I dopiero kiedy wysłał mi swoją pracę Ferbek, zdębiałem. Obie prace wydają mi się tak samo idealne, nie potrafię zdecydować, która z nich jest lepsza. Pewnie dlatego, że obie są budowane w tym samym stylu. I stąd, moi kochani, zwracam się do was z prośbą. Nie mam pojęcia, która praca ma zostać wybudowana na mojej latającej wyspie. Jestem przekonany, że przyznacie mi rację, iż obie prace są tak samo genialne. I tutaj pojawia się prośba do was, ankieta w prawym górnym rogu. Proszę was, zaznaczcie, którą pracę mam wybrać, bo ja dosłownie nie mam pojęcia. Obie są tak samo idealne. Najchętniej wybudowałbym obie prace, ale niestety trzeba wybrać. Liczę na was. Powiedzmy, na głosy będę czekał do końca tego tygodnia. Mam też nadzieję, że nie będzie to szło łeb w łeb, tylko będzie przewaga jednej pracy nad drugą, ponieważ wtedy będzie mi dużo łatwiej przyznać, która z tych dwóch prac jest lepsza. Chociaż powiem wam szczerze, na obecną chwilę obie są dla mnie tak samo ładne. No najchętniej, jak już mówiłem, wybudowałbym obie. Ale niestety muszę wybrać i dlatego proszę was o pomoc. Pomóżcie mi wybrać ten, no nazwijmy to po imieniu, ładniejszy i lepszy zamek. Dla mnie oba są przepiękne. No ale cóż, jeden z tych dwóch tutaj zostanie wybudowany. Mam nadzieję za może tydzień, dwa, maks trzy. Nie będę się z tym śpieszył, na spokojnie wszystko będę budował. Dodatkowo pierwszym projektem, jaki tutaj na tej wyspie albo w jej okolicach zrobię, będzie latający statek. Latający statek dla donatorów. I co ciekawe, i four Ken oprócz tego zamku jeszcze mi prywatnie wysłał dwa inne e-maile z różnymi takimi pomysłami i projektami na rzeczy, które mogłyby być na tej wyspie albo w jej okolicy. I jedną z nich jest pomysł na genialne, no przegenialne mosty. Mosty na małych latających wysepkach. Wygląda to bardzo fajnie i chciałbym wam już to w kolejnym odcinku zaprezentować, jak to miałoby wyglądać. No i wtedy prawdopodobnie już też zacznę budowę latającego statku. Dlatego mimo wszystko, nawet jeżeli Ferbek wygra, to pra-, jakaś tam praca i four Kena na pewno będzie, ym, tutaj uwieczniona i właśnie to będzie ten latający most na latających wysepkach. No może most sam nie jest latający, ale będzie znajdował się na latających wysepkach i wygląda on fajnie. Po nagraniu tego odcinka powolutku będę się zabierał za projektowanie tego, a potem oczywiście na spokojnie budowa latającego statku. I cały czas się zastanawiam, gdzie ten latający statek miałby być, w sensie po której stronie tej wysepki, czy tu, czy tu, czy tam, czy tu.
Prawdopodobnie będzie to albo tutaj, ponieważ będę miał świetny, no wręcz genialny widok na piękną rafę koralową oraz oczywiście dżunglę, chociaż z tej strony też nie wygląda to tragicznie. Chyba też mam niewielki, bo niewielki, ale jakiś tam widok na rafę koralową, no i oczywiście na dżunglę. Czekajcie, jak to tutaj wygląda? Hmm, nie no, rafy koralowej tutaj nie mam, ale mam tutaj wrak statku, chociaż nie, raczej powstanie to w tym miejscu. Na spokojnie się zabiorę oczywiście za budowanie tego i no już liczę, że na kolejny odcinek wraz z save'em będę mógł wam udostępnić ten latający most na latających wysepkach. Oryginalnie on jest dużo dłuższy niż mm, ja chcę tutaj to wybudować, więc generalnie y, będę tutaj dostosowywał pod swoje preferencje długości i wielkości tego wszystkiego. No oprócz zamku, no bo zamek chciałbym jak najwierniej tutaj odwzorować. Tak więc mimo wszystko jak Ferbek wygra, to i tak coś od iForkena będzie tutaj. Oprócz tego, że nawet i styl jest jego, no to yy, tego zamku, nawet jak Ferbek wygra, to i tak będą też iForkena mosty. Mosty na małych latających wysepkach. Oczywiście nie żebym wam sugerował, co macie wybrać w ankiecie, no bo najbardziej prosiłbym was tutaj o rzetelność. To, co czujecie, że powinno wygrać, zaznaczcie w ankiecie. Z góry wam bardzo serdecznie dziękuję. W ogóle tak zauważyłem, że dzisiejszy odcinek jest tak bardzo chaotycznie nagrywany, tak troszeczkę się mylę, mówię tak bardzo chaotycznie, ale to chyba przez te emocje, bo brak mi słów, jak miałbym to opisać i te statki, tfu, statki, te dwa zameczki, oba są tak bardzo genialne i nie chciałbym y, żadnego z nich źle ocenić. Czekajcie, tu jest równo? Chyba nie, czekajcie, tak, tu musi być. Okej, jest równo. <laughs> Znalazłem błąd, jeżeli chodzi o stawienie pochodni. Brakuje mi słów, jak miałbym opisać te dwa zamki. Są naprawdę oba przepiękne, no i zwyczajnie muszę was, moi kochani, no muszę was poprosić o pomoc w wybraniu. Aż mi to przez gardło ciężko przechodzi, no ale trzeba to nazwać. Tego lepszego i ładniejszego zamku, który ma tutaj powstać waszym zdaniem. O, dobrze, ja będę chyba kończył powoli ten odcinek, bo jak widzicie, jestem niesamowicie zakręcony, poza tym jest dosyć późna godzina, a ja już od bardzo dawna nie spałem, to też pewnie wpływa na moje motanie się w głosie. Mam nadzieję też, że przy ocenianiu i pokazywaniu tych wszystkich prac nikogo nie uraziłem, na pewno nie miałem takiego zamiaru, chciałem być szczery, no ale jednak mimo wszystko też miły i no, bądź co bądź rzetelny. <laughs> Dobrze, moi kochani, dziękuję wam ślicznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych moich odcinkach serii SnapCraft. osiemdziesiąty odcinek już niebawem z save'em. Trzymajcie się i cześć! Nie, ale widoczki tu są niesamowite. Idealne miejsce. Dzięki Owo Owo za ten seed.